Króluj nam Chryste, witam Ciebie, bracie, siostro. Dziś dzień 23 marca. Od razu powiem, że to są moje urodziny, więc takie info małe. No i dzisiaj Ewangelia według świętego Jana, rozdział 8, wersety od 21 do 30. Jezus zwrócił się do faryzeuszów. Ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i umrzecie w swoich grzechach. Tam, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Żydzi więc zastanawiali się, czyżby chciał targnąć się na własne życie, skoro twierdzi, tam dokąd ja idę, wy pójść nie możecie? On zaś mówił do nich, wy jesteście z niskości, ja zaś z wysokości. Wy jesteście z tego świata, a ja nie jestem z tego świata. Już wam powiedziałem, że umrzecie w swoich grzechach. Jeśli nie uwierzycie, że to właśnie ja jestem, umrzecie w swoich grzechach. Zapytano go więc, kim ty jesteś? Jezus odrzekł, dlaczego w ogóle z wami rozmawiam? Miałbym wiele do mówienia o was, jak i do osądzania was. Lecz ten, który mnie posłał, jest wiarygodny, a ja to przekazuję światu, co usłyszałem od niego. Nie zrozumiano jednak, że mówił im o Ojcu. Jezus powiedział więc, gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wówczas poznacie, że ja jestem i że niczego nie czynię sam z siebie, lecz to głoszę, czego nauczył mnie Ojciec. Ten zaś, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, ponieważ zawsze czynię to, co się jemu podoba. Gdy to powiedział, wielu uwierzyło w niego. Jeśli nie uwierzycie, to właśnie ja jestem. Umrzecie w swoich grzechach. Przestrzegał Jezus. Nikt z nas nie chce chyba umrzeć w grzechach, rozgoryczony, że zmarnował swoje życie. Wierzmy zatem w Niego, bo On przyszedł na ziemię z miłości do nas, aby umrzeć za nasze grzechy i nas zbawić. Krzyż, wywyższenie Syna Człowieczego jest znakiem ocalenia. Jezus uczy nas, że przyjęcie krzyża prowadzi do wolności serca. Krzyż jest trudny, ale prawdziwa wolność kosztuje. Jezu, pragnę zaakceptować Twój krzyż, bo on daje mi prawdziwą wolność. Właśnie czas mojego życia i czas każdego życia waszego, co nie? To jest krzyż, który nosimy. Są trudy, są różne sytuacje rodzinne, są sytuacje takie w szkole, takie jedynki, piątki, szóstki, tak w pracy jest, tak jest w domu i w ogóle. Dlatego właśnie to jest krzyż, który na siebie bierzemy. Później właśnie jest krzyż. Podobnie jak Jezus, czyli mamy swój krzyż, który nosimy, no i Możemy ten krzyż cały czas nieść, a nadejdzie taki czas, że pójdziemy na naszą taką Golgotę, postawimy ten krzyż i już umrzemy. A później po paru dniach zmartwychwstaniemy. Będziemy się cieszyć radością w niebie razem z Panem Jezusem, razem z naszym Zbawicielem, który jest w niebie. A więc z mojej strony to wszystko. Króluj nam Chryste.